Podświadomość ma ogromną moc. Podświadomość jest dżinem spełniającym wszystkie marzenia. O mocy podświadomości i o tym, jak wykorzystać tę moc na własną korzyść, rozmawiamy na tym kanale. Witam Cię serdecznie, nazywam się Barbara i razem z Aleksandrą tworzymy kanał Wykreuj swoje życie. Jeśli jesteś tutaj nowy, a spodoba Ci się dzisiejszy odcinek, zasubskrybuj kanał, polajkuj, może zostaw jakiś komentarz, poinformuj znajomych, niech też mają szansę spełnić swoje marzenia. Zobacz także nasze wcześniejsze filmiki. Jest wiele różnych technik, wiele sposobów, wiele metod na to, aby przekonać podświadomość, przekonać ją o prawdziwości tego, co jej przekazujesz. Ona musi przyjąć to za fakt dokonany. Twoja podświadomość musi Ci uwierzyć, musi uznać to, co jej przekazujesz, za prawdę. Dopiero wtedy da Ci to do doświadczenia. I dziś powiem Ci o jednej z takich technik, dzięki której będziesz mógł przekonać tą podświadomość, że już jest dokładnie tak, jak chcesz, żeby było. Podświadomość najłatwiej koduje wszystkie informacje, kiedy jest w stanie alfa. Stan alfa, czyli jest to taki stan podobny do snu. I ten stan w naturalny sposób osiągamy tuż przed snem albo od razu po przebudzeniu. Wtedy bardzo wskazane jest wykorzystanie jej mocy na wkodowanie, czyli na sugerowanie podświadomości, że już jest dokładnie tak, jak chcesz, żeby było. Oczywiście ten stan możemy również wygenerować poprzez wyciszenie umysłu, relaksację ciała, głębokie oddychanie, odseparowanie się od tego świata 3D i wkroczenie w świat swojej wyobraźni, wkroczenie w ten wewnętrzny świat. I to możemy zrobić niezależnie od pory dnia. To jest jedna z metod szybkiego łączenia się z podświadomością. A drugą metodą jest powtarzanie, ponieważ podświadomość koduje wszystko to, co słyszy, co jest jej ciągle i ciągle powtarzane. Więc powtarzanie jest drugim bardzo skutecznym sposobem kodowania do podświadomości tego, co chcemy jej przekazać. Wiele osób mówi, że ma problem z wizualizowaniem, że nie potrafi zobaczyć obrazów, że nie potrafi tego poczuć, nie widzi tych scen, nie potrafi po prostu wizualizować. Dlatego ta technika będzie cudownym narzędziem do wykorzystania, ponieważ w tej technice będziesz słuchać. Będziesz słuchać tego, co inni mówią na Twój temat, czyli inne osoby będą rozmawiały o Tobie i Ty Będziesz tylko i wyłącznie słuchać tych rozmów. I możesz tą technikę wykorzystać tak samo jak wizualizację. Możesz ją wykonywać przed snem, albo tuż po przebudzeniu, albo niezależnie od tej pory dnia, tak jak już powiedziałam, wyciszając ciało i umysł. Ale zamiast widzieć obrazy, ty po prostu będziesz słuchaczem. Będziesz słuchać, jak osoby, które wybierzesz, opowiadają Twoją nową historię. Powiem Wam, jak ja to robię. Ja wybrałam sobie dwie osoby. Dwie osoby, których głosy jest mi bardzo łatwo usłyszeć. I Ty możesz zrobić podobnie, ale to nie muszą być dwie osoby. Mogą być trzy, może być cała grupa osób, które będą opowiadały Twoją historię. Czyli leżąc z zamkniętymi oczami będziesz wsłuchiwał się w ich głosy. Możesz wybrać do tego, kogo chcesz. Mogą to być rodzice, mogą to być znajomi, przyjaciele, twoje koleżanki, może to być rodzeństwo, mogą to być osoby po prostu takie, których głosy jest ci łatwo usłyszeć i możesz tym osobom napisać scenariusz, który ty chcesz słyszeć, a które one będą odgrywały. Czyli zobacz, ta technika ma naprawdę niesamowite zastosowanie, ponieważ można ją wykorzystać do realizacji każdego pragnienia. Można ją wykorzystać na przykład do pracy nad self-konceptem, ponieważ możesz usłyszeć głosy innych osób, które mówią, jak ty się teraz niesamowicie zmieniłaś albo zmieniłeś. Możesz słyszeć, jak mówią, jaką stałaś się pewną siebie osobą, jaką stałaś się niesamowicie atrakcyjną kobietą sukcesu, jak mężczyźni za tobą się oglądają. To jest niesamowite, jak ty się zmieniłaś, co się z tobą stało. Możesz słyszeć tą dyskusję tych swoich na przykład koleżanek, które zachwycają się tobą, zachwycają się twoją sylwetką, zachwycają się twoim charakterem, zachwycają się po prostu twoim poczuciem własnej wartości, zachwycają się tym, kim się stałaś, jak bardzo się zmieniłaś. Możesz słyszeć głosy, które mówią, że ty już masz to, czego chcesz. Możesz słyszeć właśnie, jak opowiadają, że ty w tak krótkim czasie osiągnęłaś taki niewyobrażalny sukces. Możesz słyszeć, jak twoje koleżanki, albo twoje przyjaciółki, albo twoi przyjaciele rozmawiają o twoim cudownym związku z twoim partnerem, czy to byłym partnerem, czy nowym partnerem. Możesz słyszeć, jak go wychwalają, jak go podziwiają. Tą technikę fajnie jest wykorzystać wtedy, kiedy my nie potrafimy sobie jakby wybrać tego efektu końcowego, nie potrafimy go zwizualizować, bo na przykład chcemy dużo zarabiać, ale tak naprawdę nie wiemy, co chcemy w życiu robić.
Nie mamy jakiegoś planu, no po prostu nie wiemy, chcemy mieć pieniądze, ale niekoniecznie chcemy dużo pracować, tak? Może chcemy po prostu czerpać radość z życia, ale chcemy mieć te pieniądze. Więc tak samo możesz usłyszeć, jak te wybrane przez ciebie osoby opowiadają, rozmawiają właśnie na ten temat, że ty tyle pieniędzy zarabiasz, że ty tak dużo zarabiasz, że jesteś taka bogata czy taki bogaty, a prawie nic nie robisz. Możesz to wszystko usłyszeć, możesz usłyszeć wszystko, co chcesz. W ten sposób możesz również zrobić rewizję swojej przeszłości. Często mamy tą przeszłość bardzo skomplikowaną, wieloletnią, padło wiele niefajnych słów, zadziało się wiele niefajnych rzeczy i mamy masę scen, które musielibyśmy poucinać i często nie wiemy, jak to zrobić. No więc właśnie dzięki tej technice możesz zrobić taką rewizję, gdzie właśnie osoba, której dotyczy ta rewizja, możesz usłyszeć jej głos, jak rozmawia z kimś ci bliskim albo z kimś znajomym i opowiada o waszej przeszłości, takiej, jakiej chciałabyś doświadczyć. Czyli może opowiadać, że znacie się już tyle lat, między wami zawsze była cudowna relacja, zawsze miałyście cudowny kontakt, zawsze wspaniale się dogadywaliście. Twój partner zawsze cię kochał, twoi rodzice byli cudowni, rozpieszczali cię, kochali cię, szanowali cię. Twoje dzieciństwo było po prostu bajkowe. Możesz to wszystko słyszeć. Możesz to słyszeć właśnie z ust innych osób. Twoja podświadomość w ciszy i spokoju przyjmie wszystko. A ty nie musisz się zastanawiać, stresować, że nie widzisz, że nie czujesz. Po prostu możesz słuchać. Wielu z nas jest właśnie słuchowcami i łatwiej nam jest słyszeć głosy, aniżeli widzieć obrazy. Tą technikę możesz wykorzystywać kiedykolwiek chcesz. Możesz ją stosować jak wizualizację, ale możesz ją właśnie też stosować w momentach, kiedy na przykład zmywasz naczynia, kiedy stoisz w kolejce, kiedy jedziesz samochodem, kiedy masz tylko czas i robisz coś, co cię nie pochłania, kiedy nie potrzebujesz takiego skupienia na swoim zadaniu, na swojej pracy, to możesz słyszeć głosy tych osób, możesz słyszeć te dialogi, jak rozmawiają na twój temat. Po co masz w tym momencie, kiedy na przykład, nie wiem, gotujesz obiad albo właśnie prasujesz, myśleć o przeszłości, zastanawiać się o tym, co ci nie wyszło, co się nie udało, co poszło nie tak. Po co masz prowadzić takie dialogi, kiedy możesz słyszeć głosy innych osób, które zachwycają się twoim życiem? Słyszeć głosy innych osób, które są pod wrażeniem zmian, jakie zaszły w twoim życiu. Możesz słyszeć głosy właśnie tych osób potwierdzających, że ty już masz to, czego chcesz. Niech oni w tych swoich rozmowach zachwycają się tobą, zachwycają się twoim sukcesem, twoim wyglądem, twoim self-konceptem, twoim bogactwem. Słuchaj tych rozmów.
Twoja podświadomość będzie to wchłaniać jak gąbka, bo nie ty to mówisz. Ty po prostu słyszysz. Słyszysz, jak inni mówią. Tak samo jak twoja podświadomość zakodowała wszystko, co słyszałeś w dzieciństwie. Najczęściej właśnie w dzieciństwie te programy nam się kodują, ponieważ podświadomość wtedy nie analizuje. Przyjmuje to, co mówią autorytety, a szczególnie jeśli coś jest powtarzane, powielane często, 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 to nasza podświadomość to koduje. I potem mamy gotowe programy. Więc teraz, wykorzystując tą technikę, niech Twoja podświadomość też słyszy. Niech ona słucha, co inni mówią na Twój temat. Tak jak słuchała kiedyś, niech słucha teraz świadomie wybranych przez Ciebie tekstów. Niech słyszy dokładnie to, co chcesz powiedzieć. Niech słyszy dokładnie to, czego chcesz doświadczyć. Za pomocą tej techniki możesz wymanifestować wszystko, możesz zrewidować wszystko, możesz otrzymać swoje pragnienie. Pamiętaj, że Twoja podświadomość przyjmuje wszystko. Przyjmuje wszystko, niezależnie od tego, co jej wkładasz. Niezależnie od tego, czy to jest dobre, czy to jest złe. Ona tego nie analizuje, ona to ma gdzieś. Ona przyjmie wszystko. A więc warto jest przekazywać jej takie informacje, które Ci służą i które dają Ci do doświadczenia właśnie to, czego chcesz, a nie to, czego nie chcesz. Słuchaj rozmów innych osób. Pomyśl, czy to nie jest przyjemne słuchać, jak inni zachwycają się Twoim życiem, jak inni są pod wrażeniem Twoich sukcesów? Wyrób w sobie nawyk słuchania, jak inni właśnie rozmawiają o Tobie. To masz lepsze niż serial telewizyjny. A więc wypróbuj tą technikę. Daj znać w komentarzu, czy spodobała Ci się ta technika. Podziel się swoimi spostrzeżeniami. Dziękuję za uwagę. Mam nadzieję, że ten odcinek był pomocny. Pozdrawiam serdecznie i do zobaczenia.